Siemanko, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w siedem sekund.
Karol miał być pierwszy.
Siemanko, w dzisiejszym dniu będziemy grać w siedem sekund. Co to jest za gra?
siedem sekund to gra zespołowa, która polega na tym, że... <laughs>
Siemanko, w dzisiejszym odcinku będziemy grać w siedem sekund. Co to jest za gra, Karol?
To jest gra, w której mamy siedem sekund na wykonanie różnych rozmaitych zadań.
A jeśli zastanawiacie się, co my tu w ogóle robimy,
Ja pierdzielę.
O co chodzi? Czemu ty jesteś w domu genzie i dlaczego?
to wejdźcie na nasz film ten tutaj, o, i pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji.
Zaczynamy!
Zaczynamy! Pierwsze wyzwanie będzie dla Bartosza. Masz siedem sekund na udawanie baletnicy, która właśnie dostała kontuzji. Raz.
A! A! O Jezu! Już nigdy nie zatańczę! Boże! A! Pomocy!
Już się skończyło siedem sekund.
Proszę, pomóż! Jestem taki niewinny! Jestem czarnym łabędziem!
Nie no, spodobało mu się. Dobra, dobra, Bartosz.
Boże! Pomóż mi!
Ja też bardzo dobrze się bawiłem.
No, przecież beki po prostu, nie?
Z czego?
No jak z czego? Masz siedem sekund, żeby przekroić banana, trafić rzutką.
Dobra. Czekaj.
Ogień! Emocje, emocje! Petarda, petarda.
Dobra, lecimy!
Dobra. Pola!
Pola, masz siedem sekund.
W tym momencie musisz zrobić to. Dobra, Karol, masz siedem sekund na wyzerwanie butelki wody.
Nie wiem, ile było.
Jak ty to brutalnie zrobiłeś, stary.
Łatwo całkiem poszło.
No, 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 dobra.
Trzeba w powtórce zobaczyć, czy wykonane było na
Nie wiem, nie wiem ile było, serio.
E, e, zobaczmy. Nie no, ja zaliczam. Ja zaliczam,
Ja też zaliczam.
Tak jest!
zaliczone, zaliczone jest.
Mam punkt. A wygraną jest dziesięć tysięcy złotych.
Wow, ile?
E, nie, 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 nie złotych, euro. dziesięć tysięcy euro do wygrania.
O kurde!
Mamy, mamy sponsora, niemiecki bank.
O kurde!
Ale prosił nas, żebyśmy nie zdradzali jego nazwy.
Dobra, bo ja, Daniel wymyślał generalnie wyzwania, nie? Także bez sensu, żeby robił te, które czytał.
Tak, ja...
Bartek, musimy mu coś na szybko poszpącić.
Masz siedem sekund na skosztowanie ananasa.
Gdzie ten ananas? O kurwa. Weźmiemy ręcznik tamten z łazienki.
Dlaczego tego nie ugryzł?
Dobra, dobra. Jesteś gotowy?
No, no.
Tak? Dobra. Za tobą są trzy kubeczki. W jednym jest wódka. Musisz wypić wszystkie i nie dać sobie znać, w którym jest wódka. Czas start.
Barteczku, mój drogi, wszystko dobrze? O kurwa. Moi drodzy, potrzebujemy popitki. Mam <laughs> jakąś wodę? Dobra, czekaj, tu mam butelkowaną. Przepraszam, kurwa, nie wiedziałem, że to będzie takie efekty miało.
Ta, ja wiem, co to za wódka w ogóle.
Jaka?
Po smaku, stary, rozpoznam. Najbardziej z wódek nienawidzę jednej, po której zawsze jak trafia w moje usta jest bełt. Automatyczny. Pierdzielony z ciepłych krajów bocian.
No i zgadłeś. <laughs> To był bocianek.
No bo już wiesz, wiesz o co chodzi. Pierwszą mówię, okej, wódka, no to co, se popiję wodą.
Inaczej, że łatwo łyknąłeś, to nie przypomniałeś sobie, że zrobiłeś.
Tak, bo my, stary, to jest prank, który już zrobiliśmy na tobie.
Wiem, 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 no ale myślałem, że ludzie się zmieniają, nie? Siedzi mi to na żołądku, zaraz nie mogę siedzieć, stary.
Wiesz, <laughs> to jest całkiem śmieszne, bo w sumie ty masz takie wyzwania dosyć proste. A, um, dobra, uwaga.
Butelka nie uważam, że była taka prosta.
Masz siedem sekund na wrzucenie na Instastory zdjęcia ze wszystkimi uczestnikami. Aaaa.
Sztos wyzwanie, nie?
Wszystko dobrze.
Czemu nie dałeś tego wyzwania Karolowi?
Eee, no bo Karol nie pije.
No i co? Masz trzy kieliszki wody. Wiesz, prank.
Nie, dwa kieliszki wody, jeden wódki.
Przeszliśmy już! Drogi szmat!
Zaczyna się.
Dobra, dawaj dla Daniela.
Siadaj.
Za nami już! Nie ma chat!
Trzymaj, trzymaj to.
Cicho, bo śpią na chacie.
Dobra, ja już k***a ci wymyślę, nie?
Weź trochę mniej przeklinaj, Barteczku.
Nie, było mnie. Nie upijać. Daniel!
Słucham.
Masz siedem sekund na zjedzenie całego czerwonego sosu.
O, kurde, nie zdążyłem, nie?
Nie, czekaj, źle ustawiłem. Jeszcze jest. Jeszcze jest. To był poprzedni. Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde, ale...
Czerwonego.
Aha, bo ja nie rozróżniam kolorów. Jak to się otwiera? Nie, no bo nie mogę, stary, zobacz. Pomożesz mi?
Tak.
Wpadł do śmieci. I jeszcze go nadepnąłem przypadkiem. Nie zdążyłem, przegrałem, trudno.
Posrał się. <laughs> Aha. Okej, nie, to faktycznie, no to jest...
Nie, no nie, nienawidzę ostrego, nie?
Nienawidzę bociana, nie?
Dobra, no czy on może mi wybaczyć wreszcie? Czy on może mi to wybaczyć?
Kurczę, ale nie postarałeś się.
Nie postarałeś się w ogóle, kwalifikacja, nie?
W ogóle nawet nie spróbowałeś. Dawaj chociaż na paluszkę, na parstek.
Nie, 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 nie.
Musisz skosztować. Musisz oblizać mój palec.
Weź ten palec, wsadź go sobie, stary, w dupsko.
Tylko palec. Tylko palec. Karol, przytrzymaj go.
Nie, to jest niebezpieczne narzędzie.
Jest koniec. Koniec tego filmu, nie?
Drama. Teraz już jest koniec.
No tak, stary, i co ty robisz? Wyzwania siedem sekund, wymyśliłem wszystkie, weźcie mi, wymyślcie.
No przegrałem. Prze... Kochani, przegrałem wyzwanie, także
Stary, lecisz w ciula, nie?
To by było na tyle w dzisiejszym
musimy lecieć
Serio.
odcinku.
do nas.
Serio, lecisz w ciula, gościu.
Lecimy. Dobra, uwaga. Masz siedem sekund na wymienienie pięciu zwierząt, które byłyby słabymi zwierzątkami domowymi.
Lampart, tygrys, lew, krokuta i amfiltryta lamparcia.
Zaliczone. Jak dla mnie, pięknie to wykonałeś.
Czym jest krokuta?
Hiena. Centkowana.
A amfiltryta?
Lampa...
Amfiltryta lamparcia, lampart morski.
Wow.
O. No faktycznie, słabe zwierzęta domowe mogą ci zrobić krzywdę. Barteczku, chcesz ponagrywać?
Mm, chcę, nie chcę. Może k***a nagram, może nie.
Barteczku, przepraszam.
Zobaczymy. No nie, upiłeś mi k***a.
Przepraszam.
Jeśli chcecie więcej takich odcinków, <laughs> dajcie znać w komentarzu.
Karol, wyzwanie dla ciebie. Masz siedem sekund na to, żeby zamienić się z którymś z nas koszulką. Przepraszam, to to.
Zamieniłem się już. W sensie...
A ktoś ustawił stoper?
No dałem wam. Bo wiecie, ja mam zadanie do zrobienia.
Ja to nagrywam, nie? Także... No i właśnie, bo to jest taki content, k***a, nie?
Polecam.
Kolejny punkt. Dzięki, Daniel.
Się dobrze to nagrywa, to jest to, co chciałem robić, nie?
Bardzo dobrze, no to, to, to tylko dobrze świadczy, nie?
Właśnie podoba mi się twoje podejście, że potrafisz właśnie tak...
Ważne, żeby się dobrze nagrywało. O to właśnie chodzi.
Tak.
No jestem Przemek Bro, zaraz zagram na jakimś instrumencie. Żartuję, mogę zaśpiewać. O, k***a, wódeczka. Daniel, teraz się skup. Masz trzy kreski, dwie to mąka, jedna to m***on. Teraz wy, wybierz dobrze.
Karolu, masz siedem sekund na to, żeby pomazać któregoś z nas markerem. Stop, stop! Wyzwanie zaliczone.
Coś mnie w ogóle pogryzło po rękach, nie? Macie pluskwy tutaj.
Albo w, albo w altanie macie plusk.
Widzisz to? Bang, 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 bang.
Albo ty przyniosłeś.
Bang, bang.
Ja mówiłem ci, że w altanie. Mnie też swędziało wszystko w tej altanie pieprzonej.
Możliwe, jest taka szansa, nikt tam nie chodzi.
Barteczku, Barteczku.
Nie, teraz ty.
Teraz ja?
No.
No, no dobra, no.
Masz siedem sekund, żeby zmieścić się, schować całym ciałem pod fotelem po mojej lewej stronie.
Co? Po czym?
Fotel, fotel, fotel. Niestety.
Nie widziałem tego fotela w ogóle, że to jest w tym miejscu, nie? Myślałem, że ci się nazwy powaliły i że to jest ten taki fotel, poduszka, ten co tam jest, nie?
Fotel to fotel, nie, nie, nie.
I niestety kolejne zadanie niezaliczone. Barteczku, masz siedem sekund na to, żeby odbić piłką dziesięć razy od ziemi. Brawo, brawo, brawo. Dobra, e, Karolu, uważaj, bo to jest bardzo ekstremalne wyzwanie. Masz siedem sekund na to, żeby rozwinąć całą rolkę papieru.
To jest cała rolka papieru?
Tyle, ile nam zostało.
Wow.
Wow, nice. Brawo!
Kurczę.
Jej, uwinął się przed czasem. I tym potężnym wyzwaniem kończymy odcinek. Cześć!
Trzymajcie się.